Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz poświęcał się rodzinie i ten czas świąteczny to tak jeszcze jakby przetrwał do dziś, także będzie dużo miłości, dużo ciepła, w uczuciach rewelacja. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, uważaj na zdrowie, bo może coś ci dolegać. Oczywiście wyleczysz to, ale niestety musisz to skonsultować z lekarzem. Jeśli chodzi o pracę, to też widzę dodatkowe pieniądze, no i też jakaś pomoc jakiejś osoby, która będzie cię kierować w jakichś sprawach. A kartą tygodnia jest szóstka mieczy, więc czekają ciebie jakieś zmiany. Zmiana domu, zmiana pracy, jakaś podróż, która może ci nagle wyskoczyć. Także bardzo sympatyczny czas i takie spełnienie twoich nierealnych marzeń, jeśli chodzi o zmiany, które ciebie czekają. Byk. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wiele z Was właśnie teraz może powiedzieć sakramentalne tak. No i też będziesz wiedział, czego chcesz od uczuć. Będziesz bardzo traktował poważnie swoją właśnie jakąś znajomość. Jeśli chodzi o zdrowie, widzę jakiś problem, walka też z uczuciami, też uważaj na jakieś złamania, zwichnięcia, uważaj, wiesz, że jest teraz ślisko, żebyś się właśnie po prostu nie pośliznął, także bądźcie ostrożni. W pracy dodatkowe pieniądze, premia, także w tym tygodniu na pewno pieniądze i stabilność finansowa Ciebie czeka, a kartą tygodnia jest ósemka pentakli, więc nowy początek, być może w związku, być może w pracy, także bardzo pozytywne zmiany Ciebie czekają w finansach. Panna. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to uważaj na jakiegoś mężczyznę, który może Ciebie w jakichś kwestiach przekłamywać, nie do końca może się wywiązywać ze swoich zobowiązań, Ale też jakaś tęsknota cię dopadnie, jakieś rozpamiętywanie. Jeśli chodzi o zdrowie, może się coś wydarzyć i będziesz się czegoś bał, ale strach przeszkadza, nie pomaga w rozwiązywaniu problemów. Masz po prostu działać, a na pewno pokonasz chorobę. Jeśli chodzi o pracę, to też czeka cię jakaś smutna wiadomość. Wiele z Was też może zakończyć pracę. A kartą tygodnia jest dziesiątka pentakli, więc czeka Ciebie jakieś spotkanie w dużej grupie ludzi. Być może też będziesz robiła jakieś zakupy, no i też jakieś zobowiązania, które będziesz musiała uregulować. Ewentualnie ktoś też zwróci Tobie pieniądze. Także też tydzień tak jakby pieniędzy, takiej dobrej passy. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz taki trochę bezsilny w tym wszystkim, co się będzie działo. Twoje uczucia będą bardzo sprecyzowane, ale też na pewne rzeczy nie będziesz miał wpływu. Jeśli chodzi o zdrowie, to uważaj właśnie na przeziębienia, wiadomo, taka pora roku, ale też na pewno problemy ze zdrowiem pokonasz. Jeśli chodzi o pracę, to będziesz musiał dokonywać jakichś wyborów zawodowych, a kartą tygodnia jest czwórka buław, więc szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina, wszystko bardzo pomyślnie się poukłada. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz wiedział, czego chcesz, będzie to bardzo sprecyzowane, ale wiele z Was może teraz powiedzieć właśnie sakramentalne tak. Czekają, co niektórych czekają jakieś wesela, spotkania w dużej grupie ludzi. Jeśli chodzi o zdrowie, też uważajcie na przeziębienie, na jakiś problem ze zdrowiem, który też pokonacie. W pracy dużo pracy, natłok pracy, ale też tydzień bardzo dobry, jeśli chodzi o finanse. A kartą tygodnia jest król pucharu, więc uważaj na jakiegoś mężczyznę, który może w jakichś kwestiach przekłamywać. Bądź konsekwentny i po prostu naciskaj go, żeby wywiązał się ze swoich zobowiązań. Waga. Uczucie, zdrowie, Praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno są jakieś chore sytuacje u Was w życiu, w związku, ale wszystko się wyjaśni. Jeśli chodzi o zdrowie, no to coś może się posypać, jakieś komplikacje mogą wystąpić ze zdrowiem. Jeśli chodzi o pracę, dodatkowe pieniądze, jakiś awans, jakaś premia dodatkowa Ciebie czeka. A kartą tygodnia jest trójka mieczy, więc możesz dostać właśnie jakąś przykrą wiadomość, jakiś telegram przykry. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was może stracić głowę dla uczuć, dla miłości, zakochać się. No i u Was się w uczuciach ułoży wszystko pod szczęśliwą gwiazdą. Jeśli chodzi o zdrowie, mogą być jakieś małe, drobne problemy żołądkowe, ale Ty te problemy pokonasz. Jeśli chodzi o pracę, to możesz dostać jakąś przykrą wiadomość związaną z pracą i wiele z Was może zakończyć pracę. A kartą tygodnia jest czwórka buław, więc czeka Cię szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina, co by nie było, będziesz szczęśliwy, wszystko się poukłada. Lew. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz walczyć z uczuciami. Nie będziesz wiedział, jak masz się zachować. Jakiś niekoniecznie fajny czas. Jeśli chodzi o zdrowie, czekają Cię jakieś zmiany. Być może wiele z Was będzie musiał znaleźć się w miejscu, gdzie mu pomogą, jeśli chodzi o kwestię zdrowia. I na pewno pomogą. Być może wiele z Was pojedzie do sanatorium, na jakieś urlopy, które poprawiają zdrowie. Jeśli chodzi o pracę, to czeka Was dużo pracy i natłok pracy. A kartą tygodnia jest król pentakli, więc jakiś mężczyzna zasponsoruje Ci coś, da dodatkowe pieniądze, także przypływ jakichś gotówki Cię czeka. Strzelec. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz miała jakąś dobrą wiadomość, będzie Cię ciągło do jakiejś osoby młodej i ta osoba do Ciebie też właśnie pała jakimiś względami. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno musisz w siebie zainwestować, nie możesz żałować. A jeśli chodzi o pracę, czekają Cię zmiany, transformacja. Jakaś praca się w Twoim życiu zakończy, ale to Ci da dobry start w życiu. Także nie żałuj, przed Tobą są przemiany, które będą dla Ciebie dobre. Jakiś zły okres w Twoim życiu się kończy. A kartą tygodnia jest Królowa Pucharów. Uważaj też na jakąś kobietę, która w jakiś sposób może Cię przekłamywać, może robić jakieś plotki. Ogólnie to uważaj na towarzystwo, które będzie plotkować. Nie zwierzaj się, bo nie są te osoby szczere. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czeka Ciebie jakaś pozytywna zmiana. W uczuciach spełnienie marzeń. Jeśli chodzi o zdrowie, to coś może Ci się posypać, pokomplikować. Na pewno będziesz musiał zawalczyć o zdrowie i też jeśli jeździsz samochodem, uważaj, żebyś nie spowodował jakiegoś wypadku. Jeśli chodzi o pracę, triumf, zwycięstwo, podpisanie dobrej umowy, co niektórzy, i też jakieś dobre towarzystwo Ciebie czeka. A kartą tygodnia jest dziewiątka mieczy. Będziesz się czegoś bał, obawiał, ale pamiętaj, że strach przeszkadza, nie pomaga w rozwiązywaniu problemów. Jak się coś stanie, przemyśl i działaj spokojnie, a osiągniesz co chcesz. Skorpion. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to taka stabilność Ciebie czeka, ale nie pokazuj tych uczuć. Niech ktoś zawalczy o te uczucia i właśnie to, co robisz, to jest bardzo dobre, bo nie pokazujesz tych uczuć, więc ta osoba będzie walczyła o te twoje uczucia. Jeśli chodzi o zdrowie, no to na pewno czeka Ciebie lekarz i będą Ci w jakichś kwestiach pomagać zdrowotnych, będą patrzeć się, co Ci jest tak naprawdę. Pewnie będziesz musiał jeszcze przejść jakieś badania. A jeśli chodzi o pracę, nowy początek, bardzo pozytywne zmiany. A kartą tygodnia jest dwójka mieczy. Jeśli masz właśnie teraz jakieś problemy ze zdrowiem, z jakimiś sprawami urzędowymi, uczuciowymi, to wszystko do 2 miesięcy u Ciebie się poukłada, wszystko będzie dobrze, także się nie przejmuj. Ryby. Uczucie, zdrowie, Praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to jesteś na takim poświęceniu dla uczuć, dla rodziny, dla związków, ale wiele z Was też zakończy jakąś relację, która nie będzie Wam po prostu odpowiadać. No i tu w zdrowiu pokazuje się problem. Musisz zawalczyć o ten problem ze zdrowiem, żeby coś gorszego z tego mogło się nie przekształcić. W pracy nowe możliwości, dobre perspektywy, świat stoi otworem, więc wykorzystaj to, co na ten moment daje Ci świat. A kartą tygodnia jest walet pentakli, więc na pewno jakieś dodatkowe pieniądze, jakaś osoba będzie Ci w czymś pomagać. No i na Twój tydzień będzie miał wpływ jakiś zodiakalny byk. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.